Nothing to report, sir.
Gdzie jest Bajrozwoniek? A, jest tutaj. Okej, tym razem będziemy mieli 100% męski team. Tylko sprawdzę, co ten Blackwall ma na sobie. No, to nie jest takie złe. Ten ser też jest całkiem niezły. <laughs> Całkiem niezły ser, okej, spoko. To nie było celowe, przepraszam. Nie, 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 to nie. Do kosztowności, do kosztowności, laska tutaj zostaje. Lodowa laska Magistra do kosztowności. To wszystko tam do kosztowności i będzie po sprawie. Laska duchowego ognia. Którego poziomu wymaga? 13. Dobra, to tą laskę zostaje też przewalę do kosztowności i będę miał to z głowy. Zbroja Blackwallu. Czy ja tutaj przypadkiem nie mam tutaj czegoś dla ciebie lepszego? Dobra, hełm faktycznie tego raczej nie przeskoczę. Ale ten hełm wolnych marki też leci do kosztowności, okrycie łowcy do kosztowności. O, Witar. Nie zauważyłem nawet, kiedy go podniosłem. Ciekawe, że obrażenia mi się nie zmienią mimo tego, że tutaj mam dwa więcej, chociaż... Wezmę szansę na trafienie krytyczne jednak. Teoretycznie ten poprzedni był niby lepszy, ponieważ dodawał kondycji, ale... Kondycję mam z innych źródeł, a... Przyda mi się tutaj też trochę obrażeń, nie? W końcu generalnie to od obrażeń jestem. Od obrony jest...
Have you ever seen a moldy dwarf? You're about to.
Okej. Ja tu jestem bardziej od zadawania obrażeń, a od przyjmowania ich jest Blackwall lub Cassandra. Zależy od tego, kogo mam w ekipie w tym momencie. Dobra. Muszę też się zastanowić, kogo tak naprawdę chcę brać ze sobą na walkę ze smokami. Bo tak, potrzebuję wziąć żelaznego byka, bo on się straszliwie jarał możliwością walki z czymś dużym. Więc na pewno pójdzie z nami drugi rogacz. Wydało mi się, że awansowałem Varrika.
Okej. I teraz jeszcze Blackwall. Blackwallowi mogę trochę więcej dać. No w sumie, co my tu mamy? Dobrze jest. Pasywy, pasywy, pasywy. Jak ja was lubię. Okej, teraz tak. Tak, to aktywujemy. Więc mamy dwa miejsca, na które trzeba się dostarczyć. I tym się zajmę w tej kolejności. Później zajmę się kolejnymi questami. Na razie poszukam tutaj rzeczy. Chwilowo też mogę pobiegać z Blackwallem, nic temu nie zaszkodzi. Poza tym podejrzewam, że Dorian i Blackwall mogą mieć jakieś zabawne teksty ze sobą. Chociaż tak naprawdę w praktyce liczę głównie na Doriana i Varrika. A tak, tu jest ten tak zwany fort. <laughs> Mówię tak zwany, ponieważ jest to, no cóż, no... Takie obwarowanie to widziałem w osadzie Asterixa. O, proszę, elfi korzeń. Tego nigdy za wiele. A, kolejny elfi korzeń. Ale widzę, że tędy raczej nie przejdę. Muszę obejść fort dookoła. Czarujące. Nie mam co robić, tylko cały dzień będę dyrdał dookoła cholernych drewnianych palisad. Okej, tędy widzę, że da się przejść, żaden problem. Okej. Teraz tędy.
Ładna ruinka. Ciekawe, skąd to się zrąbało. Z góry? Stamtąd? Jakoś nie wierzę, że tutaj stało i po prostu ktoś przyszedł i rozwalił to młotkiem. Nie, nie, nie. Jak tam dalej dotrzeć? Tędy najwyraźniej. Aha! Podejście pod górę. Kogo my tu mamy? Gul. W szczególe i w ogóle. Masz po ryju. Bąk. I po sprawie. A z kogoś coś zostało? Nędzne resztki. No proszę. To jest tak, chyba tędy teraz podejdę. A, albo i nie podejdę, bo nie ma jak. Nie, nie podejdę, bo nie ma jak. Aha, tu jest droga. I zakręcę tak dość obiecująco w lewo. Na Wybrzeżu Sztormów nie spędziłem szczególnie wiele czasu. Mówiąc szczerze, nie pamiętam tutaj generalnie, co jest gdzie. Ale z tego co pamiętam, nie było to szczególnie skomplikowane, więc trafienie na miejsce i tak nie zajmuje szczególnie dużo czasu. O, trochę kręcenia się między zboczami. Kamień lata. Nieprawda, wcale nie lata, siedź na ziemi. Padum, psz. O, co my tu mamy? Fragment pieśni przemian, nie, dzięki. Tam na górze. Bąk.
Let's look around.
Niu, niu, niu. Proszę bardzo, dziennik Szarego Strażnika.
The wardens were here at some point.
Okej. Traktaty?
I think the Inquisition could benefit from this.
No, no, no. Dobra, na początek jeszcze odwiedzę to miejsce. Żebym się lepiej orientował. <laughs> Jak ja tam dotrę? A propos to właśnie... A, dobra. Powinienem móc podejść tędy. Astrarium zostaje w spokoju chwilowo. O, no i patrole już na szczęście po naszej stronie. Dobra, dobra. Okej, i teraz mogę wrócić na szlak. I tam gdzie kieruje mnie zadanie. No i? A tak, to jest chyba ta kryjówka astrariatów. Ona się otworzy dopiero jak wszystkie astraria ogarnę. No ale to ogarnę z jednym zamachem w innym odcinku. A teraz chwilowo widzę tutaj przeciwnika, który jest pode mną. Astrarium? Znaczy w kryjówce astrariatów? Zamknąłem drzwi za sobą i nie potrafię się stąd wydostać. <laughs> Musisz odpowiedzieć 3 punkty, 3 legendarne punkty astrariatów, żebym mógł stąd wyjść. Bo kolej zamknął się w wychodku. Okej, nic nie mówię. Losowy spawn powinien być <laughs> wyłączony w tym miejscu, moim skromnym zdaniem, ale... Czy ja dobrze idę? Chociaż no chyba innej opcji nie ma. No. Dobra, ogarnę to, bo skoro jestem na zadaniu, które uwzględnia los szarych strażników, to jest w sumie tematycznie połączone, więc... Trzeba było sobie to cholera oznaczyć. Tu gdzieś. O, dźwiedziu. Ha, ha! O.
Myślałem, że mnie zaatakuje. Rzuci się na Blackwalla. No teraz zabijanie niedźwiedzia idzie z dość sensowną prędkością, bo tłuczenie się z nim pół dnia nie było szczególnie przyjemne. Aha! No proszę. No przecież widzę te papiery przede mną. Dziennik Szarego Strażnika.
Looks like several wardens were traveling together.
Coś tam jeszcze było? Sorry. Widziałem ledwo widoczną plamkę. O, wężowy kamień i elfi korzeń. Jak najbardziej jestem za. Dobra. No to teraz mogę się znowu ruszyć za... O, jeszcze więcej wężowego kamienia, mam nadzieję? Tak. <laughs> Dobra. Odmieniam przez pustkę wężowy kamień. To się przyda do jakichś tam ulepszeń bodajże. A chyba że to jest składnik z efektem arcymistrzowskim możliwym. Nie pamiętam. Dobra. Nie, nie będę tutaj się ślizgał. Powiedziałem, że nie będę się ślizgał! A i gdzieś chyba będę musiał. Przecież. Dobra, gdzie to no... Ogarnę od razu chyba ten obóz. No to tam się ześlizgnę, trudno. Okej. O. Dzień dobry. Claymore. Wow. No dobra. Ogarnę ten obóz i ruszam dalej. Ślizg. Bra. To chyba moja kostka. Słyszeliście to? Dobra. Jak ogarnę ten obóz, to mogę się udać w dalszą drogę. Ach, chwilowo.
Decent place to camp.
Dobra. To już jest ogarnięte.
Aha. Jej. Dobra, w takim wypadku poruszam się wybrzeżem, aż trafię na drugi punkt odnośnie szarych wspomnień, który jest tu dostępny. Okej. Okay. Machanie skrzydłami jest przereklamowane. Teraz mewy uczą się lewitacji. Co tam jest? Gul. Dobra. To ja akurat mogę ogarnąć. O, tu jest jeszcze jeden, mogą mnie przerywać szarży. A, tu cześć z niedźwiedziem. Dobra, niedźwiedź. Proszę bardzo, okej. Okay. O, wężowy kamień. Dziękuję. Kolejny niedźwiedź. Ej, misiek. Ha! I co teraz, ha? Ha? Ej, wrac tutaj. Misiek! Wow. Się zjarał. I hej! Ile tych miśków do ciężkiej cholery. O, zaciął się. To za tego powietrza? Dobra. Dawajcie skórę, miki. To się zawsze przyda. Ja tu jeszcze muszę biegać z tymi cholernymi kozłami. Głód miał przy sobie złoto. Jego mistrzowie wysłali go na zakupy. Obawiam się, że komuś zabraknie mleka. Albo chleba, albo czegoś innego, nie wiem. Okej. Tak. Kolejna rzeka. Czerwony lotos. Jak miło. Jest tego tutaj więcej? A, wrzecienowiec. Czarny lotos, pardon. Wrzecienowiec. A więcej lotosów! A, niech se biega. Jeżeli nie jest to, jeżeli lokalny ekosystem nie zakłóca mojego życia, to ja nie będę zakłócał życia lokalnego ekosystemu.
Blackwallu jest im bezpieczni, możesz odłożyć ten ser. Brakuje tylko, żeby była broń.
Would you like to be described grizzled or masculine?
Do I really have a choice?
No, I was just being polite. Going with grizzled, then.
Okej. Co my tu mamy? A nie, to jest tylko jeszcze jakaś śmieszna nisza, dobra. Czyli dalej pod górkę. Całe życie pod górkę! O, wspinaj się, wspinaj. Pracuj tymi dolnymi kończynami, frajerze. <laughs> Wszyscy dają radę? Aha, tak, nie mogą nie dać rady, ponieważ przyciąga ich moja obecność. Mogliby wejść po pionowej ścianie. Lub się teleportować. Tylko ja tutaj muszę się połać z podchodzeniem pod górę. I to ma być sprawiedliwość! Znaczy, generalnie, okej, spoko. Jeżeli jedna sama się połować, to nic, tylko... O, udało się. Dobra. Zachodnia granica. Widzę ten sztandar pływający, ale... Kolejny dziennik.
This belonged to the Wardens. Good find.
Tego sztandaru nie można wziąć? A. Dobra, no to znalazłem to, co potrzebne było Blackwallowi. Znaczy, no potrzebne, haha. Teraz to jest. Teraz jeszcze mi zostało tutaj jedno miejsce do ogarnięcia. Aha. No.
The Wardens have abandoned these camps. They're looking for someone. Stroud, perhaps.
Rybki. Tak daleko od morza? Kto je tutaj wyniósł do cholery? Dobre mięsko się marnuje lub zmarnowało, nie wiem. Dobra, to w takim wypadku pójdę założyć kolejny obóz. I później zdecyduję się, co w następnej kolejności ogarnę. O rany, znowu będzie ślizg. A nie, bez szczególnie długiego ślizgu się obyło. Spoko. Tędy i do obozu. Hello!
This would work for a camp.
Yep, it would. No i wszystkie obozy ogarnięte. Co by tu teraz? Co to jest? A tak, pierwotne czarne. Dobra, tego na razie nie ruszę. A ze wszystkich rzeczy, które miałem widoczne, w sumie już ogarnięte poza szczelinami. Więc tak naprawdę mogę teraz się po prostu udać na... No po prostu się przejść. I zobaczymy, co po drodze znajdę. Z tego co pamiętam, było tutaj więcej zadań, tylko że większość trzeba było po prostu odkryć. No dobra, to zobaczcie następnym razem.